Witam wszystkich. Nie wiem za bardzo co powiedzieć, ale wróciłam na YouTube'a i nie wiem za bardzo co mam powiedzieć. Już tutaj wcześniej grałam sobie i no, postanowiłam po prostu też, że wrócę do Minecrafta. No i wróciłam. I ogólnie do YouTube'a też wracam. No i co? No i dlatego będę sobie łapą machać. <laughs> No i wracam do w ogóle nagrywania. Nie wiem w ogóle, jak często będą się pojawiać odcinki, nie wiem, jak wszystko się będzie często robić. No ale cóż, będę machać łapą, to wiem. No i co? No i wracamy do Minecrafta po prostu. Dlatego w pierwszym... Ojeju. Dobra, teraz będzie lepiej. No właśnie, dlatego w pierwszej kolejności coś zjemy i tak. No dobra. To musimy sobie zejść. Ja ogólnie wcześniej sobie zrobiłam tutaj kilka rzeczy. Znalazłam portal i znalazłam tam buty. I kilka rzeczy już sobie zrobiłam. Tutaj zrobiłam sobie tam taki domek. Aktualnie muszę iść po dębowe, o, <laughs> po dębowe deski. Bo, o, mamy idealnie. Tylko, o Boże, mój parkour. O! No, dobra, ale jestem dobra. Teraz. Dobra, a nie, dobra, okej. <laughs> Jezu, za dużo razy mówię dobra. Ile drewna, ulala, no dobrze. O, proszę, zepsuła nam się siekiera. <laughs> No, dlatego na YouTube'a postaram się wrócić jakoś regularnie. No i spadło drewno. Chciałabym przynajmniej. Jak to wyjdzie, nie mam pojęcia. Czy mi się uda, czy nie. Ciężko powiedzieć. No bo wiecie, tutaj szkoła, tutaj inne rzeczy. No i nie wiem za bardzo, czy dam radę, ale no postaram się. W każdym razie będę próbować wrócić, w sensie będę próbowała jakoś ogarnąć to wszystko, żeby tworzyć też tutaj dla was jakieś materiały. No i co? No i spróbujemy.
No. <laughs> A teraz może zajmę się tutaj zbieraniem drewna, bo ja się za chwilę, tak wiecie, zakręcę, zapętlę i będę gadała tylko o jednym. <laughs> Dlatego teraz musimy sobie pozbierać troszeczkę drewna jeszcze. Zbierzemy, skopiemy sobie do końca. No. No nie wiem, zobaczymy. Chciałabym jakby też wrócić na dłużej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, no bo już miałam robić daily i co, no raz nie wyszło. Zobaczymy, jak będzie teraz. No i co? No zobaczymy, no. Mam nadzieję, że będzie to jakoś dobrze w ogóle prosperowało. No i że będzie to w ogóle się jakoś dobrze, wiecie, tutaj powiedzmy prezentowało. I może widzę tylko wam, że wam trochę zacina na tym OBS-ie. No trudno. No cóż. Za bardzo nic z tym nie zrobię. Co tu trzeba podmienić? To trzeba podmienić to w taki sposób. Tutaj w ogóle najlepiej schody zrobić. Żeby jakby stąd wychodzi, albo tutaj kolejną drabinę dać, albo tutaj i tutaj schody dać. Dobra. Zrobimy sobie schody. W ogóle śmiesznie mi jest tak wrócić do Minecrafta, bo po prostu w Minecrafcie też byłam nieobecna. Co mi tam łazi? No i w sumie to tak. <laughs> No zobaczymy. No jestem ciekawa po prostu, jak to wyjdzie. No, mam nadzieję, że teraz nie będzie tak, że będę ze wszystkiego odchodziła. <laughs> Tak jak było to wcześniej. Nie wiem za bardzo, co mogę jeszcze powiedzieć na ten temat. Dlatego mi się wydaje, że możemy się tutaj już jak najbardziej, w sensie, że mogę się już po prostu skupić na grze i przestać gadać ciągle o tym, że wracam. No bo tak będzie najlepiej. No. No nie wiem. W każdym razie tutaj sobie budujemy ładnie. Tak się zastanawiam, jakby to ogrodzić, nie? Jakby to zrobić w ogóle wszystko. Normalnie tak będziemy wszędzie chodzić. No. <laughs> Tak ciężko mi w ogóle do tego wszystkiego wrócić i w ogóle jakoś się wypowiedzieć. Nie podoba mi się ta przerwa tutaj. Nie podoba. No ale dobra, już trudno. No. Zobaczymy. Jestem ciekawa. Zrobiłam sobie taki most. Taki o, trochę niesymetryczny, ale wiecie. Trzeba trochę niesymetrii. W sensie asymetrii, <laughs> niesymetrii. Tutaj to sobie... Chyba to sobie po prostu, wiecie, tak dookoła tutaj płotkami ogrodzę. Żeby... Co tam jest? Kurde, nie mam Optifine'a. Nie mam pojęcia. <laughs> No dobra, w każdym razie tutaj to sobie płotkami ogrodzę. No. <laughs> O Boże. Tylko nie wiem jakimi. Chyba tymi takimi z tego, z takim o, tym dżunglowym drewnem. Tak mi się wydaje. Co by tutaj... To musiałabym zrobić tak. Tutaj wiecie co, zrobimy sobie jeszcze tak. Zrobimy sobie tak i tak. Zrobimy sobie chleb. No, ja mam mało tego drewna. Nie starczy mi. Dobra, i ogólnie muszę sobie też zrobić troszkę porządku. No nie, bo to są te dębowe. Z dębowych to raczej nie będzie pasować. Sądząc po tym. Bardziej mi pasuje to drewno. Dlatego zrobiłabym sobie po prostu z tego drewna. Tylko, no wyszło nam 6 płotków. To jest mało. Możemy sobie wziąć na przykład... Tak. O Jezus. Żeby sobie zrobić na płot... <clears throat> Ej, nie na płotki, tylko na... Tak, na płotki. Dobra. No i teraz nie wiem, czy za dużo nie zrobiłam tych płotków. Ja nie mogę. Dobra, przydadzą się te do innego potem rozbudowywania. Jakby to zacząć? Dobra, wiecie co? Najprościej będzie o tak to postawić na razie. Tutaj możemy to zniszczyć. No tak, tak jak myślałam. Będzie to wyglądało w ten sposób, więc troszkę słabo, chyba że ewentualnie tak to postawimy. Teraz tutaj.
Tutaj? Kurde, nie wiem, przydałyby mi się <laughs> liście. Ha, i mamy teraz za mało tych płotków. Ja nie mogę. No dobra, no to lecimy sobie dorobić. Sprawdzę tylko ile tak mniej więcej. No to tutaj bym dała raz. Może drugi tutaj i trzeci tutaj. Tak mi się wydaje, że... No chyba jakoś tak bym to zrobiła. Jakoś tak to widzę. No to wystarczy mi tak po jednym po prostu. No. <laughs> Dobra, tutaj sobie tylko zniszczę te, co to tam jest, nie wiem. Czyli tutaj i tutaj. No, dobra, chyba że zrobić tak. O. Dobra. Jeju, co tu się <laughs> dzieje? Można byłoby tutaj na przykład jakieś schody zrobić, albo te półpłytki. O, półpłytki można zrobić. Potem można byłoby to tam przedłużyć, a ważną kwestią jeszcze jest zrobienie sobie zejścia tutaj. Dlatego musimy też sobie zrobić jakoś tutaj zejście. Nie mam pojęcia, jak to zrobimy. W sensie, no jakoś musimy. Ale to chyba po prostu zrobię w następnym odcinku, a teraz zrobię sobie kilka płytek. Aha, no dobra, tylko tyle mogę. No to tyle <laughs> zrobię. Trudno. W ogóle wiele osób pewnie zauważyło, kurde, tu mi się to źle łączy. No dobra, trudno. Że bardzo często zmieniam skiny. To jest prawda, bardzo często zmieniam skiny. Ale wiecie, no nie mogę po prostu sobie dobrać takiego odpowiedniego. No i mam nadzieję, że ta żyrafa to będzie właśnie to. Patrzcie, taka o żyrafka. Z tyłu, z przodu, normalnie. Taka super żyrafka. <laughs> No i co, no tutaj trzeba będzie coś zrobić, tylko nie mam pojęcia co. A, tam trzeba płotkami, właśnie, płotki, płotki. Dobra, to mogę zrobić, w sumie mogę zużyć te dębowe. To mogę sobie powkładać. I teraz tak, tutaj by się przydało coś. Oj. Tak by to zrobić chyba. Tak mi się wydaje, że tym bym to zrobiła. O. I teraz tak to ogrodzić.
Dobra, i tak, tak. Tak, no w sumie może być tak. To wejście jest tak bardzo na środku. Wolałabym, żeby było z boku, no ale już trudno. Już niech będzie takie. I muszę teraz jakoś się przenieść. Tutaj sobie może tam łóżko. I teraz tak. Crafting sobie przesunę o jedno. Teraz tą skrzynkę trzeba będzie przestawić tu. I piec może postawię w miejscu skrzynki. Albo o, tutaj dorobię sobie piec, a zrobimy jeszcze jedną skrzynkę po prostu. Ojej, ale koślawo poszło. No dobra, na skrzynkę jeszcze nie. <laughs> Nie, no. Dobra, bierzemy jedno tropikalne. Normalnie będzie kolorowa skrzynka. No dobra. No co no. Nie mam pojęcia, co ja mogę w sumie jeszcze tutaj zrobić. No bo teraz tak jakąś listę rzeczy trzeba sobie chyba przygotować. Bo ja będę zapominać, co ja mam robić. Tutaj muszę coś ogarnąć. Bo na razie nie mam pojęcia, co ja tutaj mogę zrobić. To będę musiała wymyśleć, co ja mogę tutaj zrobić. Na razie żelaza przy sobie nie mam, to mam w skrzynce trzy no chyba tam 3 żelaza są z golema. Będę musiała pójść do kopalni. I tak mi się wydaje, że to może być na kolejny odcinek. A co no? No i co? No i w kolejnym odcinku sobie pójdę do kopalni. Jak tutaj szłam, to wiem, że gdzieś tam za tą górą jest kopalnia, czy tam gdzieś w tej górze. Tutaj mamy lawę, to nie. No możemy jeszcze gdzieś w tamtą stronę poszukać. Ale ja bym się chyba tam wróciła, bo wiem, że tam jest kopalnia. Możemy zobaczyć, co to jest i na następny odcinek postaram się ogarnąć Optifine'a, żeby było wiadomo. W sensie, żeby można było sobie przybliżać. A, i tego chyba nie powiedziałam, że łóżko w ogóle mam stamtąd gdzieś, bo tam jest wioska. I możemy też się do tej wioski w sumie, no to możemy tak na zakończenie odcinka pójść do wioski. Ja wam pokażę i wrócimy sobie do domku. I tyle. Dobra, to idziemy sobie do wioski. Jezu, ale to będzie długa sprawa. Nie, żartuję. Ale no, musimy sobie... Łano! Co tu się dzieje? Dobra, do wioski sobie musimy wrócić. Dobra, dlatego sobie popłyniemy.
No dawaj, płyń, nie. Podziwiał. Płyń. Dobra. Ojeju. Dobra. Normalnie. Nie chce mi się przecinać, to wam... Albo dobra, przytnę wam i zobaczymy się w wiosce, która jest gdzieś tam. Dobra, już dopływam do tej wioski. Ojcz. No, to tak na zakończenie odcinka możemy w sumie zakończyć w tym miejscu. I po prostu i zacznę sobie w nowym odcinku tutaj. Możemy stąd zgarnąć konia, tylko nie mam siodła, dlatego trzeba <laughs> będzie po prostu ogarnąć sobie siodło. Dosyć dużo w ogóle jest tutaj tych koni. Nie, w sensie, no nie wiem, jakoś po prostu dużo ich jest. No dobra. <laughs> Ojeju. Ciemnia się. Dlatego, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja na ten moment kończę. No, w kolejnym odcinku po prostu zaczniemy sobie od tego miejsca. Ja sobie tutaj... No, już zaszło, ale no po prostu na tym tle możemy skończyć. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcinku.